Z raportu SWIFT wynika, że gwałtowne umocnienie chińskiego juana nastąpiło od maja 2023 roku, czyli zaraz po tym, jak zakończyła się, no wiecie, ta rzecz, która zamknęła gospodarki na całym świecie. Może właśnie było tak, że Chińczycy dokładnie sobie to przemyśleli. Wcześniej waluta ta utrzymywała zresztą bardzo stabilny, ale no mniejszy, co tu dużo mówić, udział w obrocie, oscylując w zakresie 1,5-2,5%, co świadczy o dynamicznej zmianie jej znaczenia na światowych rynkach finansowych, prawda? No z 2,5% do prawie 5%. Pamiętajmy też, że Chińczycy pracują nad wprowadzeniem cyfrowego juana. Chcą zachęcić świat do płacenia za różne produkty tą właśnie walutą poprzez internet. Czy możliwe jest więc, że za ropę będziemy płacić, będziemy kupować ją za pomocą innej waluty niż amerykańska? Bo pamiętajmy, że Amerykanie stracili prymat petrodolara, bo oto 9 czerwca ubiegłego roku dobiegła końca 50-letnia umowa między Stanami Zjednoczonymi a Arabią Saudyjską, co może oznaczać kres dominacji petrodolara. Bo dla tych z Państwa, którzy nie wiedzą, przez 50 lat ropę z tamtego regionu można było kupować tylko za dolary, co napędzało gospodarkę amerykańską, ale też Saudowie mieli z tego niezły interes. Teraz wszystko się zmieniło, więc taka sytuacja niesie ryzyko osłabienia pozycji dolara amerykańskiego oraz destabilizacji amerykańskich rynków finansowych. Jeśli ropa zacznie być wyceniana w innej walucie, no to globalny popyt na dolara mógłby zacząć spadać. W rezultacie mogłoby to doprowadzić do wzrostu inflacji, podwyżek stóp procentowych oraz osłabienia rynku obligacji Stanów Zjednoczonych, co wywarłoby presję na całą gospodarkę tego kraju i kropka. USA podkładają więc dynamit pod cały świat, na którym wszyscy sobie żyjemy. I moim zdaniem będą stosowali piękny mechanizm występujący w naturze politycznej od lat. Jest on bardzo brutalny, większość ludzi się nim brzydzi, ale bardzo skuteczny. Nazywa się szantażem. Zero zaskoczenia i zdziwienie też niewielkie. Natomiast czy można odmówić im racji? Myślę, że każdy ma swoją rację. Każdy poważny człowiek, tak jak każde poważne państwo, ma też swoje interesy. Tylko my dajemy się dymać. A szkoda.